Dzień dobry, Jarek Adamski, Silesia24. Rafał Jedwabny z nami. Ja widzę tutaj bardzo ładnie, Sierpień 80, KWK Murcki-Staszic, szef struktur związkowych w tej kopalni.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie Rafale, wczorajsza decyzja to jest decyzja spóźniona, w odpowiednim czasie. Mówimy oczywiście o decyzji ministra Sasina.
Decyzja spóźniona co najmniej o miesiąc. Ta decyzja mogła być podjęta miesiąc temu. Główny inspektor sanitarny mógł zalecić miesiąc temu zatrzymanie tych kopalń i przeprowadzenie pewnych rzeczy jakby w sposób cywilizowany. Ja reprezentuję kopalnię, na której przeszliśmy już te badania przesiewowe. Ja pamiętam, co się działo u mnie na kopalni, gdzie tak naprawdę chaos totalny.
Chaos.
My tak naprawdę działaliśmy z dnia na dzień, z dnia na dzień, z godziny na godzinę były zmiany decyzji. Ja podam na swoim przykładzie. Po 3 dniach udało mi się zrobić wymaz. Czekałem 7 dni na wyniki. Po 7 dniach, jak otrzymałem wynik negatywny, myślałem, że zostanę dopuszczony do pracy. Okazało się, że nie. Padła decyzja, że musi być powtórne badanie.
Powtórne.
Od mojego wyniku musiałem odczekać 8 dni. Po tych 8 dniach kolejny raz wystałem w kolejkach, żeby zrobić wymaz i czekałem kolejne 6 dni na wyniki. To trwało przeszło miesiąc. Ludzie nie wiedzieli, kiedy wrócą do pracy.
No i nie wiedzieli, czy są zdrowi.
Nie wiedzieli, czy są zdrowi. Dzwonili pracownicy, mówią: Rafał, kiedy my możemy wrócić na kopalnię? Niech ktoś nam coś powie. My nic nie wiedzieliśmy, więc ta decyzja, która padła teraz, ona jest bardzo spóźniona, bo część kopalni już musiała przejść przez to jakby sama. Ale padła ta decyzja i dobrze, że padła, bo teraz to ja myślę, że mamy ten czas, żeby te kopalnie stanęły, przygotować tych ludzi, przeprowadzić te badania, ci ludzie wrócą do pracy i zaczynamy normalnie pracować.
Ale rozumiem, że te kopalnie tak de facto nie staną, bo przecież nie zamkniemy ich na kłódkę, tylko część pracowników musi obsługiwać kopalnię tak, żeby było do czego wracać.
Dokładnie, panie redaktorze, to będzie tym samym modelem, co na kopalni Murcki-Staszic. No, część pracowników musiała zjechać, musiała zabezpieczyć przodki, musiała zabezpieczyć ściany i tak będzie w tym wypadku. No inaczej nie może być w górnictwie. W górnictwie tak jest, że nie można zamknąć kopalni i powiedzieć wrócimy za 20 dni, tylko ten pewien proces jakby utrzymania kopalni będzie trwał, tak.
Wróćmy do tej historii, o której pan opowiedział. Wymaz, oczekiwanie, kolejny wymaz. Co w tym czasie by pan robił? Siedział pan w domu, zamknięty?
No to jest tak, że w tym czasie tak siedzieliśmy w domu, bo tak naprawdę nikt nie wiedział, czy możemy wyjść, czy nie możemy, nie mieliśmy wyników.
No na kwarantannie nie byliście.
Na kwarantannie nie byliśmy, ale tak naprawdę nie byliśmy wpuszczeni na zakład pracy, tak? Bo nie mieliśmy wyników Z pierwszego wymazu.
Tak.
Koledzy, pracownicy dzwonili i na kopalni, i do związków, żeby się dowiedzieć na przykład, jak nasze wynagrodzenia będą wyglądać. Okazało się, że nasze wynagrodzenia ostatecznie na postojowym wyszły 60%. Cały kraj miał 80%. Oczywiście nas potraktowano tak, że mieliśmy 60% postojowego. Więc teraz, gdzie pan minister Sasin powiedział, że mówi o 100% średniego wynagrodzenia, ja nie wiem, z ostatnich 2-3 miesięcy, jest to dla nas jak najbardziej do przyjęcia opcja i uważam, że dość korzystna dla pracowników.
Mówię o 100%. Ale jesteście pewni, że to będzie 100% z ostatnich 3 miesięcy?
Tu jest kwestia jeszcze rozmów, chyba dzisiaj będą rozmowy w Polskiej Grupie Górniczej i myślę, że tam już, to znaczy z deklaracji pana ministra jasno wynikało, że to będzie średnie wynagrodzenie z ostatnich miesięcy, więc ja przyjmuję, że to będzie z ostatnich 3 miesięcy.
Bo potem górnicy wyraźnie mówią, żeby to, co mieli obiecane, nie zostało spełnione. I to, jakie oni otrzymywali pensje w kwietniu, w maju, czy teraz w czerwcu.
Proszę pamiętać, panie redaktorze, że ta propozycja padła wczoraj. Tak naprawdę w niedzielę została przedstawiona, wczoraj została już przedstawiona oficjalnie jakby przez ministra. My wcześniej to byliśmy tak naprawdę na wielkiej niewiadomej. 60% postojowego dostaliśmy na kopalni Murcki Staszic, na Sośnicy. Są kopalnie, które przechodziły już ten proces i dostały tylko 60% wynagrodzenia.
Panie Przewodniczący, jak się pan czuje, jak w komunikacie Ministerstwa Zdrowia jest podawanych w osobnej rubryce ilu górników albo ile członków rodzin górniczych ma koronawirusa?
Jest to naprawdę bardzo przykre. Dziwię się rządowi, premierowi Morawieckiemu, który tutaj przyjeżdżał, słowa otuchy i tak dalej. No a tu z drugiej strony minister zdrowia, ministerstwa po prostu nas piętnują, bo to tak w ten sposób trzeba nazwać, że jesteśmy piętnowani my jako tutaj mieszkańcy Śląska, bo to nie tylko o górników. Dzisiaj jesteśmy chyba jedną z najbardziej hejtowanych grup zawodowych w tym kraju. Ludzie dzwonią, żeby sobie urlop zaplanować, wakacje czy na wrzesień i się dowiadują, że jeśli są ze Śląska, to nie zostaną przyjęci na ośrodki wypoczynkowe.
Że nie zostaną przyjęci, po prostu.
To jest bardzo przykre. Dlatego pewnie gdybyśmy miesiąc temu tą decyzję podjęli o przeprowadzeniu tych badań, uniknęlibyśmy wielu zarażeń, to na pewno. I dzisiaj już byśmy byli po sprawie. Dzisiaj byśmy byli już dawno, dawno za tym etapem.
Panie Przewodniczący, by wiele głosów dochodzi do was, do struktur związkowych od górników, którzy gdzieś tam są na grupach w internecie, ale też przychodzą, nie wiem, do przychodni i są odsyłani z kwitkiem. Wiele jest takich zgłoszeń?
Tak, niestety są takie zgłoszenia. Przykre to jest, że to nas spotyka nawet tu u nas na Śląsku, takie rzeczy, że ktoś idzie do przychodni i tam się patrzy, o ty jesteś górnikiem, nie, nie zostaniesz obsłużony.
Tak, albo twój mąż, twój tata jest górnikiem.
Albo tak, to, a co najgorsze po raz pierwszy, bo Górnicy to twardzi ludzie, my od wielu lat się borykamy z tym, że jesteśmy tymi, którzy obciążają ten kraj, którzy niszczą środowisko i tak dalej. Tym razem zaatakowano nasze rodziny. To najbardziej boli, że zaatakowano nasze żony, nasze dzieci i to najbardziej boli.
Panie Przewodniczący, jak w tej chwili wygląda wasza współpraca z Górniczą Solidarnością? Bo tam są spore napięcia, dwugłos wręcz, jeśli chodzi o sprawy górnicze.
Miałem nadzieję, że to pytanie nie padnie, ale ostatnio w Górniczej Solidarności zaczynają się dziać dziwne sytuacje. Ja jak słyszę od moich kolegów z Solidarności, że tak w zasadzie to nie ma już co ratować Polskiej Grupy Górniczej, że część kopalń trzeba oddać do likwidacji, no to proponuję tym kolegom, wyjdźcie do tych ludzi i powiedzcie im, no likwidujemy wasze kopalnie, bo uważamy, że nie warto już dalej w was inwestować. Jak słyszę Dominika Kolorza, szefa Solidarności Śląsko-Dąbrowskiej, który mówi, że tylko idiota dzisiaj by bronił wynagrodzeń pracowników, no to panie redaktorze, z całym szacunkiem, no to ja jestem tym idiotą, który uważa, że należy bronić wynagrodzeń pracowników i to nie tylko górników, bo to chodzi o elektryków, pielęgniarki, o wszystkich. Dzisiaj gospodarka wyhamowała na świecie, wyhamowała w Europie, w Polsce i my musimy ją na nowo rozruszać. I tu nie, przecież ja jak dostaję wynagrodzenie, to nie jest tak, że ja odkładam te pieniążki na konto, tylko ja kupuję towary, kupuję artykuły spożywcze, przemysłowe, napędzam tą gospodarkę, daję miejsce pracy komuś, co produkuje na przykład buty, tak?
A no poza tym mamy wiele miejsc pracy dookoła kopalni.
Tak. No ciężko mi to zrozumieć. Ja uważam, że należy bronić tych wynagrodzeń. Solidarność gdzieś się pogubili i to naprawdę bardzo się pogubili. Uwikłali się chyba w jakieś polityczne rozgrywki, co naprawdę niedobrze służy,
No jest porozumienie między panem Dudą z Solidarności a Andrzejem Dudą prezydentem, prawda?
co jest wielkim błędem, ale teraz jakaś próba chyba odwołania ministra Sasina i nie wiem, czy w tym momencie jest to nam potrzebne. My mamy w górnictwie tyle problemów, a pisanie do pana premiera, no oczywiście to jest Związek Solidarność, to jest ich decyzja, ale czy pan premier...
Ale to Solidarność chce odwołać ministra Sasina?
Znaczy tym pismem, że minister Sasin sobie nie daje rady z górnictwem, ja to w ten sposób odbieram. Być może się mylę i oby tak było, ale ja to w ten sposób odbieram. Ale czy pan premier robi wszystko, żeby pomóc polskiemu górnictwu? Uważam, że nie. Uważam, że nie. Dzisiaj Polska importuje znaczne ilości energii w momencie, gdy nasze elektrownie stoją czy jadą na 30%. Ja nie widzę powodu, żeby ściągać energię z Niemiec i utrzymywać miejsca pracy w Niemczech, a likwidować w polskiej energetyce, bo to nie tylko w górnictwie, ale mówimy też o Bełchatowie, tak, o odkrywce, mówimy o elektrowniach, przecież tam też ktoś pracuje. Tak.
No ale umówmy się i powiedzmy sobie to szczerze, część tego importu to są udziałowcy PGG.
No i to jest bardzo przerażające, że ktoś, kto ma udziały w spółce górniczej,
Oczywiście tam są informacje o tym, że polskie, śląskie kopalnie nie produkują takiego węgla, jakiego oni potrzebują i tak dalej, i tak dalej.
nie, znaczy nie, to jest nieprawda. My przez lata produkowaliśmy ten węgiel. Oczywiście takie bajeczki to można włożyć między książki. My przez lata produkowaliśmy ten węgiel, produkujemy go dalej. Przerażające jest to, że spółki, które mają udziały w Polskiej Grupie Górniczej, jakby działają na szkodę tej Polskiej Grupy Górniczej, tak? Bo sprowadzając czy węgiel, czy energię z innych źródeł, one jawnie działają na szkodę Polskiej Grupy Górniczej, w której mają udziały.
Panie Przewodniczący, które kopalnie są najbardziej zagrożone? Mówiło się o Wujku, tak? Mówiło się o Rudzie.
Wujek, Ruda, tak, jest kilka tych kopalń. Ja powiem tak, nie ma oficjalnych informacji, to wszystko jest takie zasłyszane. Kopalnia Wujek w bardzo trudnej sytuacji. To jest następna kopalnia, która została zostawiona jakby sama sobie. Niestety tam nie dzieje się najlepiej. Zatrudnienie jest dość wysokie, utrzymywanie dużej ilości jakby emerytów w kierownictwie kopalni. Tam niestety od dyrektora w dół to wszystko ci panowie to przeważnie emeryci. Chyba stracili wizję prowadzenia tej kopalni. To jest kopalnia z jedną ścianą
Ale to nie jest kopalnia sama w sobie, tak? Jest nadzór, jest Polska Grupa Górnicza.
No i właśnie mam troszeczkę obawy, że ta Polska Grupa Górnicza, zarząd Polskiej Grupy Górniczej tą kopalnię już skazał jakby na likwidację, choćby z tego względu, że nie robi się nic z tym złym zarządzaniem. Mało tego, ja do prezesa do spraw pracy informowałem o paru rzeczach, które są nieprawidłowościami na tej kopalni. Niestety do dnia dzisiejszego.
O jakich nieprawidłowościach mówimy?
Między innymi jedną z takich rzeczy to było fałszowanie rejestracji zjazdowej pracowników NAP.
No to taki dosyć poważny zarzut.
Dosyć poważny. Czekałem na interwencję zarządu. Po braku tej interwencji ja widzę, że po prostu ktoś już uznał, że ta kopalnia dalej nie będzie funkcjonować.
Dobrze, panie przewodniczący, to jaka jest przyszłość dla takich kopalń? Czy to jest łączenie, czy to jest przekazywanie ich do SRK i przerzucanie górników na inne kopalnie?
Musimy się przede wszystkim przyjrzeć
Bo ciągle czekacie na rozmowy z ministerstwem i z zarządem PGG.
z ministerstwem, tak. Sama likwidacja dzisiaj tych kopalń nie ma jakby sensu, bo tych pracowników musimy przerzucić na inne kopalnie. Dorzucenie na przykład, nie wiem, 500-600 osób, 500 pracowników, 600 osób na kopalnię Murcki-Staszic, a podam ten Murcki-Staszic, bo tam pracuję, będzie oznaczać, że kopalnia Murcki-Staszic nie będzie w stanie wydobyć tyle węgla, żeby zapłacić tym pracownikom, tak? My likwidując kopalnię, a przenosząc tych ludzi na inne, musimy się liczyć z tym, że tracimy jakby ten produkt, który jest wydobywany na danej kopalni. Mamy mniej węgla, mniejsze przychody ze sprzedaży, a zatrudnienie mamy dalej utrzymane, więc tu nie ma w tym logiki. Trzeba wręcz iść w drugą stronę, zwiększać wydobycie, co nam pozwoli na zmniejszenie kosztów stałych. Ale tutaj potrzebujemy do tego partnera, czyli rządu, gdzie nam powiedzą, no tak, wydobywajcie tyle, tyle idzie na energetykę.
I potrzebujecie kogoś, kto ten węgiel odbiera, bo zwały znowu urosły.
No właśnie i tutaj właśnie wracamy do pana premiera i pana ministra, który oczywiście powinien wpłynąć na spółki energetyczne, na energetykę, żeby ten węgiel od nas był odbierany.
Panie Przewodniczący, jak od dzisiaj by na tych 10 kopalniach w PGG będzie wyglądać sytuacja?
Dzisiaj jeszcze te kopalnie pracują w trybie normalnym, bo to oczywiście, tak jak mówiłem, to nie jest tak, że kopalnia, powiemy, od jutra nie pracujecie, nie przychodzimy do pracy. Z tego, co się orientuję, dyrektorzy przygotowują całe plany jakby wstrzymania wydobycia, bo musimy wiedzieć, które ściany trzeba zabezpieczyć, które przodki, wentylacyjnie ustawić kopalnię. I te decyzje, ja myślę, że no, dzisiaj mamy wtorek, środa, być może piątek będą już ogłoszone w jakiś sposób.
Czyli to by oznaczało, że dyrektorzy zostali zaskoczeni tą decyzją. Bo przygotowanie do
Chyba wszyscy zostaliśmy zaskoczeni tą decyzją troszeczkę, no bo ta decyzja, jak mówiłem, ona jest bardzo spóźniona i ja to się bałem tylko tego, że te kopalnie wszystkie będziemy przechodzić, bo taka była decyzja, że wszyscy górnicy muszą przejść te badania przesiewowe, że będziemy przechodzić tak jak kopalnia Staszic, czyli w tym wielkim chaosie. Jednak ktoś tam w ministerstwie uznał, że nie, że lepiej zrobić to kompleksowo, co jest jak najbardziej słusznym pociągnięciem, ale no chyba nie wszyscy tak się do końca znają na tym górnictwie, jak to wygląda i nie pomyśleli o tym, że nie da się tak, że dobrze, dzisiaj ogłaszamy, jutro, znaczy teoretycznie można by to było zrobić, tylko byłoby to na wariackich papierach.
z dnia na dzień i ze stratami.
Więc tutaj słowa uznania za to, że ktoś powiedział, no dobrze, no to jak od jutra się nie da, to przygotujcie, macie dzień, dwa, przygotujcie całe plany i robimy to.
Dobrze. Sytuacja jest wyjątkowo dynamiczna, więc będziemy czekać i patrzeć, co się będzie działo. Rafał Jedwabny, szef Sierpnia 80 KWK Murcki-Staszic był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, za rozmowę. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Dziękuję.